Jak to dobrze, że chwilę przed eksplozją na moich terenach zdążyłem wziąć sobie tą wysepkę. Teraz zajmę trochę terenów w Europie, skoro eksplozje się uspokoiły. Dobra, tyle terenów mi starczy. O nie, druga Mongolia, na tym świecie jest miejsce tylko dla jednej Mongolii. No dobra, nie warto było zaczynać konflikt. Pokój.
Tak.
Ale tereny sobie powiększę. Jako że nie ma Kanady, to sobie wezmę trochę terenów Kanady.
O nie Grenlandio, masz przechlapane. Dlaczego pojawiła się druga Turcja? A nie przecież to Imperium Osmańskie, które zostanie zniszczone, jak tylko się powiększy. Dobra, jednak się nie powiększy. Proszę, zostaw mi te tereny. No dobra. Dlaczego pojawiłem się w Ameryce Południowej? Zresztą nieważne, zostanę władcą Ameryki Południowej. Bez obaw dzieci. Właśnie wróciłem z mlekiem.
O kurde. Czy to twój stary?
Tak jest.